Witajcie, z tej strony StaryMarine, a my lecimy sobie z planszą 13 w Cydonii. Próbuję przeżyć. O, ktoś się z kimś bije, ale nie wiem z kim, a to są chaingunnerzy, których tutaj na razie nie ma, także ciężki, w sumie ciekawy, nie ciężki temat, ciekawy temat. Bardzo ładnie, bardzo ładnie. Wiem, że... O, dwóch naraz, super, dobra. Wstęp nam wyszedł elegancko. Lecimy dalej. A. Ci chaingunnerzy się z kimś bili, tylko nie wiem z kim, ale to fajnie. Dobra, to bierzemy, żeby nam nie... I lecimy z Archvilem. Poczekajmy, aż on się ustawi. Niestety Mankubus wykorzystał tą sytuację. Ale jego też zaraz załatwimy. No już ostatnia rakieta dla niego, więcej mu nie dam. Albo padnie, albo nie. No i padł, dobra. Mankubus, mój największy wróg na tej planszy. Nie no, bez przesady, ale w tym momencie największy, tym bardziej, że mi strasznie zmarnował rakiety właśnie. Na te arachnotrony trzeba uważać. Dobra. Rakietami rozwalimy elementale dwa, które są tutaj. Dobra. Elementale poszły. No chodźcie, pięknie, pięknie. Dwóch naraz. Dobra. I lecimy do pajączków. Od razu zobaczycie, jak ja to przechodzę. Patrzcie, biją się z chainami, to jest piękne. Ja zapomniałem o tych chainach. A oni mi załatwią temat, super. Zapomniałem naprawdę ich rozwalić. Rozwalaj, rozwalaj, dobra. Dziękuję. Okej. Super to wyszło, ciekawa sytuacja. Chociaż z życiem dalej kiepsko. No ale nic, radzimy sobie jakoś. Następnym etapem jest rozwalenie jegomości tutaj.
Spoko, spoko. A teraz robimy coś bardzo niefajnego. Mianowicie otwieramy dwie ściany tam, biorąc ten sekret. Skąd wyjdzie dwóch archvili. Niestety. No widzicie, jeden padł, super. Bardzo szybko. Rewelacja. To nam wyszło. No, ma na nas apetyt, ewidentnie. Dobra. Dobra, mamy to. Bardzo nie lubię tego miejsca. To jest bardzo niemiła pułapka. Ale od tego pułapki chyba są. Pułapki nie są od tego, żeby były miłe, tylko żeby były właśnie niemiłe. No gdzie ty jesteś? Dobra. Teraz tak, żyćka tego nie weźmiemy, bo szkoda, po prostu szkoda. Trzeba się trochę doładować. Dobra. Teraz już można. I pójdziemy w inne miejsce z cyberdemonem. Niezbyt lubię to robić, ale no cóż. A, tylko czekajcie, bo jest... Nie, nie pójdziemy tutaj, bo mamy mało naboi energetycznych, które ja bym na cyberdemona chciał mieć. A żeby je mieć, to trzeba rozwalić chaingunnerów. O, i się pogubiłem. O, to mnie kosztowało niestety. Dobrze. Tutaj mamy dostęp do jednego chaina, a tu mamy dostęp do całej reszty, która wylazła. I patrzcie, jaki piękny dostęp do nich mamy. Nie no, czekajcie. Nie będziemy dobrych broni używać przecież na to. Na revenantów, no to jeszcze mogę, tak? Użyć paru rakiet, ale nie na demona.
Dobra. Nie jest najgorzej. Okej, <laughs> to było fajne, wziąłem to, co chciałem. I w górę żeśmy nie pojechali, okej. Dobra. Tu mamy fajnych revenantów tam za oknem. Ej, ja coś właśnie wymyśliłem, czekajcie. Coś właśnie wymyśliłem, jak ich rozwalić. Może właśnie jak tutaj jedziemy w dół, ale... Dobra, mamy 130, to też nie jest super, ale to nieważne. To jest ciężkie miejsce, także spróbuję po prostu przez to przejść. Jak najsprawniej umiem. A nie umiem. Więc udało mi się chyba jeden raz to przejść. Niestety wezmę to wszystko, licząc, że oni się zajmą sobą. Dobra. Nie no, co wy. Wow. No bez jaj, dostał tyle na twarz. Dobra. Tutaj tak. Mamy Archvile'a i mamy Elementala. To jest ciężki temat. Dobrze, wyszło elegancko. Nie wiem jak z Elementalem, ale Archvile nie żyje, także spoko. Elemental też nie żyje, no i rewelacja. I tak to ja mogę grać. Okej. Ale wysoko. Dobra. Coś się pojawiło, tylko nie wiem gdzie i co. Aha, dobra, już wiem gdzie. Ach, to wyszło średnio. Można powiedzieć, że wcale. Tyle było dobrych rzeczy, a to nie wyszło. Ale to nic. Tu mamy dwie apteczki, jest ok. Żyjemy. Dobra. Nie ma tragedii, nie ma szału, ale nie ma tragedii. Dobra. Wszystkie padły. Gdzieś tu jeszcze lata. O, tam się ktoś z kimś jeszcze bije. No to miód po prostu dla nas. Dużo apteczek, spokojnie. Teraz będziemy szli do niebieskich drzwi, tylko chcę sprawdzić, co się tam dzieje. Trochę ich może, jak się uda tam, bo tam rzadko nasze rakiety do nich wlatują, wiecie?
Ale czasem wlatują, dobra. Niebieskie drzwi to będą tutaj. I tutaj by się BFG przydało. A nie, bo myśmy ich rozwalili, kurczę. Ale ja niemądry czasem jestem, dobra. No to został jeden tylko jeszcze Archvile. Ej, co jest? No tak, bo czachy nie są liczone przecież. I koniec, zamykamy. I tu jesteśmy po drugiej stronie, no właśnie, <laughs> miejsca, gdzie byliśmy na początku planszy. Chciałem wam pokazać i wyszło jak wyszło. Czyli teleportuje nas to w to miejsce, gdzie pierwszy teleport. Dobra, dzięki, że byliście. Trzymajcie się. Na razie, cześć.